Wyjęłam właśnie aparat, postawiłam na statywie mm, i tak patrzyłam długo na ten aparat i strasznie chciałam go włączyć, no i to zrobiłam, nagrywam. Bardzo to jest ciężkie, powiem Wam, że nagrywając ten poprzedni film e, nie wiedziałam, jaki będzie kolejny. Nie miałam pojęcia. Po prostu wiedziałam, że chcę nagrać informację o tym, że nasza córeczka zmarła, ponieważ no tak jak mówiłam w tamtym filmie, ja dzieliłam się tutaj dużą częścią tej całej naszej historii, też związanej z ciążą, więc ta informacja była dla mnie, dla mnie przede wszystkim ważna, ale też uważam, że dla Was, bo mm, jeszcze będąc w szpitalu dostawałam mnóstwo, naprawdę mnóstwo wiadomości na temat tego, pytań w ogóle, co, co się ze mną dzieje, dlaczego nie ma filmów, dlaczego nie ma mm, żadnej aktywności na Instagramie i byliście bardzo zainteresowani tym, co się dzieje w moim życiu, co jest zrozumiałe, no bo mm, nagrywając tutaj na YouTubie zyskałam w pewien sposób grono na pewno stałych odbiorców, którzy mm, zauważyli ten brak filmów po prostu. Nagrywając tamten film nie wiedziałam, jak to wszystko będzie wyglądać i właśnie kiedy pojawi się następny, jaki to będzie filmik, nie miałam kompletnie żadnego planu na to, ale tak jak wcześniej mówiłam w tym filmie i tym bardziej przez ten kolejny tydzień um, codziennie o tym myślałam, że YouTube, nawet nie sam YouTube, ale nagrywanie, montowanie filmów daje mi ogromną, ogromną taką... Nawet to nie jest radość, to jest po prostu poczucie takiego spełnienia. To jest mniej więcej tak, jakbyście znaleźli pracę, o której zawsze marzyliście w zawodzie e, waszym i po prostu czulibyście się, że, że, że to jest to, co, co powinniście robić. I też być może po różnych zawirowaniach w waszym życiu i po różnych doświadczeniach chcielibyście do tej pracy tym bardziej wrócić, bo to by było coś, co po prostu kochacie mimo wszystko. No i tak jest tutaj też ze mną. To jest w ogóle specyficzna sytuacja, bo ja nagrywając pokazuję siebie w tym momencie i pokazuję mój stan, to w jaki sposób, jak sobie z tym wszystkim radzę, jak to przeżywam, no ale tak, taki charakter pracy sobie wybrałam i, i to jest właśnie praca, którą kochałam. W tej kwestii nic się nie zmieniło póki co.
Mam teczkę ze wszystkimi moimi badaniami z okresu ciąży i też z, ze szpitala później. I czytam to, mam wrażenie, że już znam na pamięć, tego jest naprawdę dużo. I czytam to, czytam w różnych wolnych chwilach. No ale wiadomo, no nic nie znajduję, bo wiem, że nic nie znajdę tam nowego. Zuzia była przez calutką ciążę kompletnie zdrowym dzieckiem. Ja chcę, żebyście to też wiedzieli, bo po, mm, po tym ostatnim filmie wiem też, że kilka osób myślało, że po prostu Zuzia chorowała i e, męczyła się i tak się to skończyło. Zuzia była zdrowym dzieckiem. E, my oczywiście, my znamy przyczynę mm, jej śmierci i na pewno o tym powiem. E, na tą chwilę mogę powiedzieć tylko tyle, że przyczyna była czysto mechaniczna. Wydarzyło się to nagle i przede wszystkim mm, po prostu, tak jak usłyszeliśmy od wszystkich w szpitalu, mieliśmy po prostu ogromnego pecha. Są słowa chyba, które zawsze już będę pamiętać, czyli mieliśmy po prostu pecha. I wszyscy to powtarzali. Pech. Takie głupie zdanie w ogóle, takie banalne, mieliśmy pecha. No ale taka prawda. Jest naprawdę bardzo ciężko odnaleźć się w tej nowej rzeczywistości, ale nie ma innego wyjścia. W sensie staramy się jakoś to, to zrobić, no bo nie ma innego sposobu. Emocje dalej są ogromne, są świeże i długo, długo jeszcze będą. Myślę, że nieraz tutaj jeszcze się Wam popłaczę, to na pewno. Ale no dzień za dniem mija i po prostu trzeba pomału stawiać, stawać na nogi.
Ostatnio w ogóle były bardzo trudne dni, bo Dzień Matki, Dzień Dziecka. Dzień Dziecka bardzo przeżyłam, naprawdę. No ale nie będę o tym opowiadać. W każdym razie było mi bardzo, bardzo ciężko naprawdę przetrwać w ogóle ten dzień. Wiecie, to były jakieś tam określone daty, tak? Dzień Matki, Dzień Dziecka, ale każdy dzień jest strasznie ciężki. Zastanawiam się, czy serio kiedyś będzie lepiej. Po prostu ostatnio mówiłam mm, mojej mamie chyba o tym, że chciałabym po prostu tak przeskoczyć do tego miejsca, gdzie już będzie lepiej, ale się kurczę nie da, no. Trzeba dać temu czas, tylko oprócz tego wiem, że trzeba żyć i to jest strasznie ciężkie. W ogóle myślę, że niewiele osób rozumie taką stratę, aczkolwiek powiem wam szczerze, że y, bardzo, bardzo się zdziwiłam, jak wiele osób doświadczyło właśnie utraty dziecka na różnym etapie, czy to mm, ciąży już późniejszej, czy po prostu kiedy dziecko już się urodziło, było malutkie, czy nawet później, kiedy już było starsze. Powiem wam szczerze, że byłam w szoku naprawdę, czytając w ogóle tę historię i tak samo bolało mnie serce i współczuję wszystkim, którzy musieli, muszą doświadczać czegoś takiego, bo to jest niewyobrażalna tragedia, nie da się jej w ogóle z niczym porównać. Nigdy nie sądziłam, że... Nie myślałam w ogóle o tym, że mnie może spotkać coś takiego. To jest po prostu... Cały czas mam wrażenie, cały czas mam wrażenie, że żyję w jakimś wielkim koszmarze, z którego zaraz się obudzę po prostu.